Z tej strony El Packo. Dzisiaj będziemy męczyć się na Nursce. Na zamkniętej mapie na Hawkinsach. Przynajmniej zaczynamy pracę z zaproszeniem. Um, więc już. No i here to nam nie da. Znaczy, jesteśmy niewykrywalni, tylko że i tak słyszę, że się blinkujemy. No i cóż. Nie wiem, mam nadzieję, że ktoś będzie teraz w szkle. I... O. Coś jest, tylko ja się nie tepnąłem na górę. To nie jest to, co chciałem osiągnąć. Teraz już mnie słyszą. Że ona nie zaskoczyła, jestem w szoku. Jestem podwójnie w szoku. Że to mnie nie tepnęło i że ona wtedy nie zaskoczyła. Że teraz... Boże, jak to źle idzie. Jak już może być start taki zły? Okej, hit. Tu jeszcze był. Mm. Tu. Dobra. Ojej. Dobrze teraz? Okej. No, no. Na tym etapie to już po prostu życie mnie nie lubi. Tutaj? Nie złapiłem skąd. Leży. Czy tutaj to do tej pory nie widziałem, więc pewnie zaraz jakiś losowy zostanie skręcony. Okej, nie udało się. Ale przynajmniej znaleźliśmy. Lara na górze. Mm. Hit. Tam gena kręcą, tam i tam. Trzy puszne. Leży. Tym razem już bez żadnych dzikich save'ów. Wrzucimy ją tam. Wydaje mi się, że najbardziej będzie ten rożny, aczkolwiek się tepnę tutaj. Na górze. Dobra.
Hmm. Myślę, że on od razu poleciał. Myślę, że nie udało mi się tak, jak chciałem. Trzy osoby ranne, całkiem nieźle pod tym względem. Hmm. Okej. Dobra. Tutaj coś, coś. Też nie coś. Nie bardzo. Myślę, że muszę wrócić się po sobie. I tu się jednak dwójkę wyleczyli, więc ciężko będzie zlokalizować. Tu się daje wykasuje, tutaj nie. I jest całkiem mało zrobione. Wątpię, że ktoś teraz robił tam w szklarni. W jakim on stanie? O. Jakbym się tepnął teraz, to to zrobił. Niestety. Nie, nie spodziewałem się tego. Dobra, no to tutaj wieszam. A to z jakiej racji? Nie rozumiem. Nie wiem, co autor miał na myśli. Zdecydowanie mi to nie wyszło. Damy go tam. Okay. Dużo ratowania pod hakiem. Hit. Um, ale mi nie potrzeba okna. <laughs> Za krótko. Aczkolwiek nie muszę jej gonić, tak naprawdę. Ale mogę. Ale nie muszę. Wróćmy się po prostu to popowieszamy. Znowu do mnie? Worldwide. Jest tutaj leczył, więc na pewno nie ma D S a.
Nie będę się tym specjalnie przejmować, po prostu wezmę sobie dodatkowe dwa haki. Mogłem poczekać. Aha, bo to był heal z eventu. Myślałem, że Unbreakable się spodziewałem Soulguard. Tylko głupie było, że tak uderzyłem od razu. Aczkolwiek to chyba eventowy. No, akurat na Nurse ten kafelek mi dużo nie da. Mm. Bo jednak po blinku to jest atak specjalny, więc nie zaliczy mi go jako exposed. No cóż. No, drugi hak i od razu bije. Niestety, niestety tak wyszło, no nie chciałem się szukać drugiej osoby, wiedząc, że mogę zaraz sobie to zaliczyć. Mm. A? Ale ja widziałem, byłem obok. Jak to się stało? Nie wiem, nie rozumiem. Błędy w tej grze to nic nowego, więc może taka kwestia. Może po prostu widziałem ją przez ścianę. Nigdy się nie dowiem. Myślałem, że robi double backa. Jednak robiła dalej. Tu chyba... Tak. Dwie, trzy. Trzy. A za krótkie. Dużo za krótkie. Ha! To był ewidentny hit w paletę. Dobrze, że to nie był. Już bym się chyba poddał. A propos poddawania to jest... Nie wiem. Dobrze idzie. Lara za to na pewno się bardzo cieszy z tego hitu. Sam się nie spodziewałem, że wejdzie. Double knockout. Na górę była? Dobrze. Nie wiem, czy umiera, czy to jest drugi. Dobra, no to przeżyła na ziemi. Zobaczymy. Nie, okej.
A Dwight ma jakieś boskie R N G. Wszystko się kiedyś kończy. Ale polska weganów. Mamy Seata. To na razie hit. Więc mam tu wszystkie trzy osoby. Na razie nie muszę się martwić genami. Prawda Mikaela? Okej, chyba. Niech wstałem. Trzeba zyskować tego gena. Tu. Leży. Mam wrażenie, że on też umiera, patrząc na to, jak go chronią. Chociaż sam nie wiem, nie jestem pewny. Okej. Dobrze. Plus Sable to jest tu z ścianą, aczkolwiek pominę to. Na razie. Tepnijmy się tutaj. Okej. Udało się. No, skończyło się to inaczej niż obstawiałem. Myślałem, że nie wyjdzie z tego slag. Aczkolwiek los tak chciał. Chyba że Dwight ma jakiegoś magicznego D S-a bez haka. Nie. Więc zrobię po prostu mop. Duszenie. Piękne motylki na głowie. No, może nie w najładniejszym stylu, ale udało się wygrać cztery K. Punktów natrzaskaliśmy dwieście dwadzieścia siedem. Zabrakło tylko tutaj. No cóż. G G. Ja dziękuję im za grę, wam za oglądanie. Do następnego.